Cześć, witajcie. Dzisiaj wideo takie, można powiedzieć, uzupełniające. Będziemy mówić o dietach. Będziemy mówić o tym, czym one właściwie się od siebie różnią. Będziemy mówić o dietach roślinnych, o dietach tłuszczowych, czy inaczej można powiedzieć dietach karniwora. Dlaczego oba obozy twierdzą, że mają rację i jak w ogóle do tego podejść, jak patrzymy na to z zewnątrz. Oczywiście będę też mówiła o cholesterolu troszeczkę, o cukrze. Będziemy mówić o biochemii, nie będziemy operować żadnymi hasłami typu ideologia i co by było gdyby i być może tak jest. Będziemy mówić o tym, co wiemy. O tym, co wiemy, to są informacje, które oczywiście pozyskałam od osoby kompetentnej, która jest niezwiązana z żadną ideologią, tylko po prostu jest zainteresowana nauką. Jest to Bart Kay, którego kanał zlinkuję na dole. Bardzo lubię jego materiały. Jest tam dużo nauki. Jest to materiały po angielsku, więc zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy będzie je rozumiał. Dlatego też chciałabym zrobić takie wideo po polsku, żeby Wam to też przekazać. Rozmawiałam z Bartem Kayem wczoraj na Skype'ie. Dużo mi on rozjaśnił, zadałam mu wiele pytań. Oprócz tego bardzo polecam kanał Karnewala, bo zaraz po rozmowie ze mną Bart Kay miał rozmowę z Karnewalem. Ta rozmowa jest na kanale Karnewala. Pozdrawiam, warto ją zobaczyć, jest bardzo ciekawa. Dobra, choroby. Cholesterol, choroby, problemy zdrowotne, jak to wszystko jest. Słuchajcie, no w tym wideo o cholesterolu dowiedzieliśmy się, że cholesterol jest bardzo, bardzo, bardzo ważny w organizmie, że pełni on funkcje niezastąpione, tak? Buduje ściany komórek, odpowiada za zdrowie mózgu, za zdrowie układu nerwowego, odpowiada za gaszenie pożarów w organizmie, czyli tych tak zwanych stanów zapalnych. I co wiemy o stanach zapalnych? No wiemy tyle, że większość chorób, które są, które istnieją, przewlekłe choroby, takie jak cukrzyca, choroby serca, jakieś nowotwory, choroby mózgu, dużo schorzeń to są, słuchajcie, wyniki stanów zapalnych. To wszystko się zaczyna zazwyczaj od stanu zapalnego i chroniczny stan zapalny prowadzi do chorób, do niewydolności pracy organizmu. I to o tym należy pamiętać. I teraz ja chciałam przejść do sedna sprawy i poprosiłam Barta, żebyśmy stworzyli taką listę.
Co powoduje stany zapalne? Co jest przyczyną stanów zapalnych? Bo od tego wszystko się zaczyna, prawda? I teraz tak. Pierwsza rzecz, powody stanów zapalnych. Autoimmunologiczne reakcje, czyli na przykład alergie, nietolerancje pokarmowe. Coś, co ewidentnie nam nie służy, a robimy to cały czas. Na przykład jeżeli ktoś ma na coś uczulenie albo nie toleruje jakichś pokarmów i ciągle je je, to pojawią się stany zapalne. Jeżeli będzie to robił cały czas, będą one przewlekłe. I stąd pojawiają się nam na przykład różne problemy układu pokarmowego. Nie jest to jedyna przyczyna, ale zdecydowanie jest to bardzo ważna i jedna z głównych przyczyn. Dalej. Kolejny punkt. Fizyczne uszkodzenia tkanek i komórek. Fizyczne, czyli jakby no, rany, tak? Rany, uszkodzenia, które tworzą się w środku naszego ciała, też powodują stany zapalne. Jak mamy nawet rany na wierzchu, to też jest stan zapalny, który organizm próbuje wyleczyć, załagodzić. Dalej, chemiczne uszkodzenia komórek i tkanek. Chemiczne, czyli chemia, czyli wszystko, co nas atakuje codziennie. W powietrzu, w wodzie, w jedzeniu, w kosmetykach, w lekach. Tak, ta chemia jest wszędzie. Może ona też szkodzić, uszkadzać tkanki, tworzyć stany zapalne. Dalej. Wysokie ciśnienie krwi. No tutaj zwłaszcza osoby, które borykają się z nadwagą, z otyłością, takie osoby będą narażone na wysokie ciśnienie krwi. Wysokie ciśnienie krwi, jak sama nazwa wskazuje, chodzi o to, że krew płynie pod tak wysokim ciśnieniem, że odbija się mocno o ściany naczyń i po prostu może je uszkodzić, rozerwać. One się po prostu mogą nie wytrzymać tego ciśnienia. Pęka takie naczynie i mamy stan zapalny. Czyli tu jest kolejne zagrożenie. I ostatni punkt, bardzo ważny również, czyli wysokocukrowa dieta. I uwaga, nie chodzi tu tylko o biały cukier. Musimy pamiętać, że wszystkie rośliny, nie tylko owoce, również ziarna, strączki, no wszystkie rośliny to są węglowodany, to są cukry. One metabolizują się w organizmie jako cukry. Więc oczywiście diety roślinne są, można powiedzieć, wysokocukrowe. I teraz tak, przechodzimy do diet. Dieta roślinna w porównaniu do diety tłuszczowej. Więc tak, dieta roślinna.
Na diecie roślinnej, no ona jest teraz promowana jako taka no, idealna dla nas, dla ludzi. Zdecydowanie weganizm się rozwija, diety roślinne są promowane, coraz więcej ludzi przechodzi na diety roślinne. I teraz tak, w pewnym sensie diety roślinne są dobre, dlatego że w tradycyjnych dietach roślinnych generalnie jemy przeważnie same węglowodany, czyli cukry, bo jemy zboża, strączki, warzywa, owoce. To jest podstawa. I to wszystko są cukry. Więc żyjemy tak naprawdę na cukrach. I jest to paliwo, z którego korzystamy. Tych tłuszczów w diecie zazwyczaj jest mniej. Są to tłuszcze z orzechów, awokado, z oleje roślinne, tak? To są te tłuszcze. I teraz tak, ta dieta jest dobra pod tym względem, że dostarczamy tylko jedno paliwo. Bo problemy pojawiają się wtedy, kiedy do organizmu wkładamy dwa różne paliwa jednocześnie, czyli cukier i tłuszcz. Od tego tyjemy, od tego chorujemy, od tego też pojawia się dużo stanów zapalnych. Czyli na przykład dlaczego słodycze są niezdrowe, typu, nie wiem, czekolada w dużej ilości, czy w ogóle słodycze, gdzie połączenie jest właśnie dużej ilości cukru z dużą ilością tłuszczu. Na tym polega słodycz. No chyba że są to jakieś cukierki, to jest sam cukier, ale mówimy tu o ciasta, ciastka, wyroby jakieś piekarskie, czy czekolada, czekoladopodobne sytuacje, jakieś kremy, to wszystko jest połączenie cukru i tłuszczu. I to jest to najbardziej niezdrowe połączenie dla organizmu, ponieważ dostarczamy dwa różne paliwa na raz. Co to robi? To upośledza metabolizm każdego z tych paliw i to powoduje różne problemy. Dlatego dieta roślinna jest dobra, ponieważ bazujemy na jednym paliwie. Ale i ona w krótkoterminowo daje nam rewelacyjne rezultaty, bo jesteśmy na cukrze, mamy masę energii, eliminują się stany zapalne na początku, wszystko działa super, czujemy się lekko, nie mamy obciążenia, chudniemy, nie tyjemy, rozwiązują się różne problemy, super. Natomiast pamiętajmy, długofalowo diety roślinne są niedoborowe. Oczywiście możemy brać suplementy typu witaminy, typu B12, typu D, typu żelazo, tak? Możemy brać te suplementy. Natomiast nie da się suplementować tłuszczów zwierzęcych na diecie roślinnej. A tłuszcze zwierzęce to jest cholesterol, to są witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, oprócz tego są też aminokwasy, To są kwasy DHA, EPA, które są odpowiedzialne za zdrowie mózgu. Tłuszcze zwierzęce to jest, słuchajcie, coś, czego nie da się zastąpić na diecie roślinnej. I tutaj mogą się pojawiać problemy, czyli długofalowo brak tłuszczów zwierzęcych obniża nam nasz cholesterol, czyli redukuje ilość ekip ratunkowych, które pomagają nam w zwalczaniu różnych problemów. Oprócz tego osłabia mózg, ponieważ w mózgu mamy cholesterol. Cholesterol chroni nasz układ nerwowy. No to są niebezpieczne sytuacje. Długofalowo może to prowadzić do demencja, Alzheimer, to są, słuchajcie, stany w ogóle depresja, stany jakieś nerwice, psychozy, halucynacje. To mówię tutaj teraz o skrajnych przypadkach, ale generalnie brak tłuszczów zwierzęcych może prowadzić do różnych zaburzeń. I tu jest problem diety roślinnej długofalowo. Dlatego też wiele, wiele wegan rezygnuje z tej diety po jakimś czasie. Czasami są to kilka miesięcy, czasami kilka lat, czasami kilkanaście lat. I to zależy od tego, jakie mamy zapasy w organizmie, jak nasz organizm konwertuje pewne substancje, jak długo jest w stanie wytrzymać bez tych tłuszczów zwierzęcych, jak długo jest w stanie funkcjonować bez nich. To jest ryzyko. Dobra, dieta tłuszczowa w kontrze do diety roślinnej. Ta dieta też ma swoich zwolenników, bardzo wielu, i te osoby też chwalą tą dietę, mówią, że ona rozwiązuje wiele chorób, wiele problemów, że można na niej fantastycznie schudnąć i też mają rację, słuchajcie, też mają rację. Dieta tłuszczowa to jest po prostu nic innego jak kompletna odwrotność diety roślinnej, czyli znowu używamy jednego paliwa, nie mieszamy, a w tym przypadku jest to tłuszcz. No bo oczywiście tłuszcz mamy na sobie, w sobie, więc kiedy nawet brakuje nam cukru, to ten tłuszcz się spala. On się spala z naszego ciała i tak też pozyskujemy tę energię. Nawet glukoza w mózgu, tak? W przypadku, kiedy brakuje nam cukru, mózg jest też, przepraszam, organizm jest też w stanie z tłuszczu wyprodukować sobie glukozę do mózgu, tak żeby mózg też był odżywiony, także to działa, ludzie tak żyją. Nie można też tego demonizować. Obie te diety mają swoje plusy. Natomiast co się dzieje na diecie tłuszczowej długofalowo? To jest, słuchajcie, no niedoborów tłuszczu nie będziemy mieć, ponieważ jest to dieta tłuszczowa. Dostarczamy tych tłuszczów dużo. Są to zazwyczaj w większości tłuszcze zwierzęce.
Tłuszcze zwierzęce, no, można na nich żyć, jak się okazuje. Mamy takie plemiona, takie kultury na świecie, które na przykład plemiona Masajów, które żywią się właściwie tylko mięsem, tłuszczem, mlekiem, krwią i nie jedzą praktycznie żadnych warzyw i owoców i żyją, i funkcjonują, i są zdrowi. Więc pokazuje nam ta dieta, że można tak żyć, można tak funkcjonować. Tak nasz organizm nauczył się funkcjonować na przestrzeni ewolucji. Bo pamiętajmy, kiedyś nie było supermarketów, lodówek, kiedyś nie było żadnych metod przechowywania, pozyskiwania jedzenia cały czas. Kiedyś było tak przecież, że owoce były tylko dostępne latem, szczególnie w Europie, gdzie mamy 4 pory roku, warzywa latem, jesienią, a potem przez zimę jadło się tylko produkty zwierzęce, bo nic nie było, tak? Trzeba było polować na te zwierzęta i jeść, żywić się tłuszczem. Węglowodany nie były dostępne cały rok. I dlatego nasz organizm tak się rozwinął. I teraz tak, czyli wychodzi na to, że długofalowo dieta tłuszczowa teoretycznie jest lepsza od diety roślinnej. W praktyce widzimy, że są przykłady plemion, które tak żyją i są zdrowe. Czy znamy jakiekolwiek kultury wegańskie długofalowe? Jeżeli znacie, proszę podajcie, ja nie znam. Nie mówcie o strefach niebieskich, ponieważ to nie są kultury wegańskie. Każda blue zone, czyli ta niebieska strefa, to są ludzie, którzy jedzą produkty zwierzęce. Czy są to ryby, czy są to owoce morza, czy jest to tłuszcz zwierzęcy, czy jajka. Oni to jedzą. Może nie jedzą tego dużo, ale jedzą to i tego nie można ignorować. Z tego, co ja wiem, nie ma ani jednej kultury cywilizacji wegańskiej. Nigdy nie było. Jest jakiś powód ku temu, tak? Także tutaj znak ostrzegawczy, trzeba się nad tym zastanowić i to sprawdzić. Dobra, długofalowe rezultaty diet mieszanych, bo oczywiście teraz przedstawiłam dwa obozy, dieta węglowodanowa i dieta tłuszczowa. No i długotrwałe rezultaty diet mieszanych, bo oczywiście można powiedzieć, ale przecież najlepiej jest jeść wszystko i się niczym nie przejmować, prawda? Tak jak nasze babcie, nasi dziadkowie, po prostu jedzmy wszystko. Słuchajcie, no nie do końca tak jest, bo no jednak jedząc wszystko wymieszane, pojawiają się problemy. Generalnie społeczeństwo jest schorowane, nie tylko dlatego, że mamy żywność przetworzoną, ale też dlatego, że mieszamy dużo właśnie tłuszczów z węglowodanami razem, że dostarczamy naszemu organizmowi oba te paliwa na raz, cały czas i w tym momencie nasz metabolizm tych dwóch paliw się upośledza. To nie działa już wtedy dobrze, zaczynamy tyć, zaczynamy chorować. I tutaj trzeba na to uważać. Oczywiście ja nie popadałabym w skrajności w skrajność. I teraz powiem, jak ja to widzę i co ja stosuję. Nie jest to porada dla nikogo, podzielę się tylko moim doświadczeniem.
Diety roślinne powodowały u mnie stany zapalne w długiej perspektywie. Ja na cukrze nie jestem w stanie funkcjonować. Mi to szkodzi. Dlatego zrezygnowałam z diety wegańskiej. Przeszłam na dietę tłuszczową, teraz na której jestem no już 4 miesiące. Nie jest to sytuacja idealna, ponieważ na tej diecie no nie mogę jeść większości warzyw i owoców i w ogóle ta dieta jest bardzo restrykcyjna. Są tego plusy. Plus jest taki, że na tłuszczu ma się świetną energię, pod tym względem, że nie ma skoków insuliny. Ta energia jest stała, ona jest równa. Nie chodzę ciągle głodna. Kiedy zjem taki tłuszczowy posiłek, przez wiele godzin jestem syta, w ogóle nie myślę o jedzeniu. Jest to fajne, jest to komfort. Natomiast pojawia się tutaj minus. W związku z tym, że dieta tłuszczowa jest bardzo sycąca i nie chce mi się na niej jeść, często nie jestem w stanie zjeść tyle, ile potrzebuję, żeby nie chudnąć. Jestem osobą bardzo szczupłą i nie mam za dużo tego tłuszczu w ciele. I kiedy jem dietę wysokotłuszczową cały czas, chudnę bardzo, zresztą ostatnio zauważyłam, że trochę schudłam znowu, bo właśnie ta dieta tłuszczowa hamuje apetyt. Mi się po prostu nie chce jeść i ja chudnę. To powoduje do spadku energii i tu pojawia się zagrożenie, że nie dostarczę tyle kalorii, ile potrzebuję. Jak to rozwiązać? Oczywiście można jeść więcej, ale jest to też trudne, bo ja nie lubię jeść na siłę. I dlatego też uważam, że jednak zero węglowodanów zdecydowanie mi nie służy. Ja dorzucam węglowodany teraz do mojej diety tłuszczowej, czyli jem trochę chleba, jem trochę ryżu, jem niektóre owoce, te mniej słodkie, jem warzywa, te, które mogę, które mi nie szkodzą, nie powodują stanów zapalnych. I to zaczyna działać. To znaczy ja tymi węglowodanami pobudzam sobie apetyt i jestem w stanie zjeść więcej i to działa. Więc w mojej opinii dieta roślinna absolutnie u mnie nie działa, dieta tłuszczowa też nie działa cały czas. Muszę dodać trochę węglowodanów. Tu drugim rozwiązaniem jest przejście na mięso, bo jak wiecie, ja ciągle nie jem mięsa. Podobno jak się je dużo mięsa, czyli ta dieta karniwora, wtedy można łatwiej uzupełnić zapotrzebowanie na kalorie i składniki odżywcze i nie ma takiego ryzyka, że nie dojesz, że będziesz zbyt jakby miał zbyt duży deficyt. Nie wiem, jak to jest, ponieważ jeszcze nie jem mięsa i trudno mi się wypowiedzieć na ten temat. Tu Palma powiedziała, że czuje się rewelacyjnie, ona je te steki, tłuste steki, dużo tłuszczu, dużo smalcu, ona je 3,5 tysiąca kalorii dziennie, nie chudnie, ma stałą dobrą wagę, wygląda świetnie, jej to służy. Tak samo Keksu też jest teraz na karni, dorzucił trochę węglowodanów.
No i co? I każdy szuka swojego balansu, jak to się mówi. Natomiast dieta mieszana, no tutaj długofalowo mogą być też problemy. Więc widzicie, no, oba obozy w pewnym sensie mają rację. Jednak myślę, że trzeba patrzeć długofalowo i wychodzi na to, że bez węglowodanów, czy z małą ilością węglowodanów, czy cukrów możemy dobrze żyć. Z małą ilością tłuszczu będą problemy. Tłuszcz jest niezbędny w diecie. I niestety wszelkiego rodzaju tłuszcze roślinne, czy tłuszcze takie jakby wytworzone sztucznie, typu oleje z roślin, to niestety często to jest trucizna. Oleje to jest omega-6, to jest wysoko przetworzony produkt, jedzenie dużych ilości oleju, zależy też jakiego, ale generalnie oleje nie za bardzo, tak? Jednak te tłuszcze zwierzęce to jest to. No słuchajcie, i to jest wszystko, co chciałam Wam teraz opowiedzieć na ten temat. Zapraszam jeszcze na krótkie wideo z serii Jak to było w czasach średniowiecza i jak to się stało, że w średniowieczu nagle ludzie zaczęli mieć ogromne problemy z zębami, ze zdrowiem, co było tego powodem. Zobaczcie.
Do 1540 roku Brytyjczycy nie znali większości owoców. Nie było też cukru. Cukier był pozyskiwany przy pomocy pracy niewolniczej, dlatego też był bardzo tani. Przed tym, kiedy zaczął być dostępny, ludzie jedli chleb, rośliny strączkowe, owies, produkty mleczne, jajka i mięso w mniejszej ilości. Warzywa jedynie jako dodatek, kiedy było to konieczne. Dzięki temu, że mamy dostęp do starych zapisów, takich jak rejestr chorób czy umieralności, oraz mamy też szczątki ludzkie z tamtego okresu, możemy zobaczyć, jakie nastąpiły zmiany. Proszę zobaczcie, jakie zęby mieli ludzie przed rewolucją cukrowo-owocową. To są zęby zdrowego człowieka. Te zęby nie noszą znamion degeneracji, wyglądają na mocne, mają niewiele uszkodzeń. Natomiast te następne, które możemy zobaczyć, to są zęby po rewolucji cukrowo-owocowej. To są zęby gnijące z jakby uszkodzeniami. Wtedy ludzie zaczęli w ogóle tracić zęby, bo kiedyś jedyną metodą jakby walki z tymi problemami było po prostu ich usuwanie.
Także niestety, ale to był bardzo duży problem i przez długi czas nikt tego w ogóle nie łączył. Natomiast porównując te czaszki i to uzębienie, możemy wyraźnie zobaczyć, jakie były efekty spożywania tak dużych ilości cukru w diecie. Oprócz tego możemy zobaczyć te rejestry umieralności. Co było w tamtych czasach największym powodem umieralności? No oczywiście plaga, czyli czarna śmierć. Oczywiście nie było wtedy antybiotyków i to było to, co niestety powodowało najwięcej zgonów. Na drugim miejscu mamy gorączkę. Na trzecim miejscu mamy białą śmierć, czyli gruźlicę. I na czwartym miejscu zęby. Tak, na zęby z powodu problemów z zębami można było wtedy umrzeć. Zęby to jest bezpośredni dostęp do układu krwionośnego, który, jak wiemy, jest połączony z całym ciałem, ze wszystkimi organami. Problemy z zębami to, jeżeli kiedyś jakieś mieliście, no wiecie, że to nie jest nic przyjemnego i to mogą być poważne komplikacje i zdecydowanie dieta wysokocukrowa jest tu jednym z głównych powodów tego, że w ogóle mamy jakiekolwiek problemy z zębami. Oprócz tego dieta wysokocukrowa powoduje inne problemy, między innymi szybkie starzenie się, problemy ze skórą, trądzik, cukrzyca, nowotwory, które są wynikiem stanów zapalnych, czyli przewlekłe stany zapalne, otyłość, napędza on apetyt, nie syci, hamuje spalanie tłuszczu oraz uzależnia. To wszystko niestety, ale są realne zagrożenia i warto o tym pamiętać.